Telewizor Hisense L E D H pięćdziesiąt pięć U siedem to jeden produkt, który łączy w sobie wiele innowacyjnych technologii. Pozwala cieszyć się fantastyczną głębią obrazu, naturalną kolorystyką i czystym dźwiękiem, co sprawia, że wszystko jest znacznie mocniejsze, pełniejsze i bardziej odczuwalne. Telewizor Hisense wyróżnia się świetną specyfikacją wśród niedrogich telewizorów cztery K. Rozdzielczość cztery K zapewnia czterokrotnie wyższą liczbę pikseli w porównaniu do powszechnie używanej rozdzielczości Full H D. Zagwarantuje obraz najlepszej jakości. Dzięki temu zauważysz więcej szczegółów. System operacyjny VIDAA trzy zero to powszechnie znana technologia smart, która czyni z tego telewizora intuicyjną platformę ułatwiającą dostęp i przełączanie między ulubionymi aplikacjami rozrywkowymi. W ten sposób nie stracisz już czasu na poszukiwanie najlepszych filmów i programów. Technologia Wide Color Gamut rozszerza przestrzeń kolorystyczną od czterdziestu dwóch do nawet pięćdziesięciu siedmiu procent przestrzeni barw widzianej przez człowieka. Teraz możesz zanurzyć się w naturalnych, nasyconych kolorach, soczystych zieleniach i płomienistych czerwieniach. Local Dimming to profesjonalne narzędzie, które poprawia jasność i ujawnia więcej szczegółów przez właściwe dopasowanie podświetlenia, a także określenie kontrastu osobnych bloków obrazu. Dzięki temu obraz staje się bardziej realistyczny, a ty możesz w pełni zanurzyć się w świecie filmu. Dzięki Dolby Atmos telewizor Hisense odtwarza dźwięk, który porusza się wokół ciebie w trójwymiarowej przestrzeni. Poczujesz, że znajdujesz się w samym środku akcji filmu lub gry. Dolby Digital Plus zajmuje się cyfrową obróbką dźwięku przestrzennego, mającą za zadanie otoczyć cię realizmem podczas oglądania twoich ulubionych programów i filmów. Metalowa obudowa sprawia, że telewizor Hisense L E D H pięćdziesiąt pięć U siedem B U H D cztery K zwraca uwagę wspaniałym wyglądem i intrygującym designem. Bez problemów komponuje się do każdego wnętrza i nada nowoczesnego charakteru. Czterordzeniowy procesor sprawi, że będziesz cieszyć się szybszym i płynniejszym działaniem telewizora. Co więcej, zapewnia także wysoką jakość wyświetlanego w cztery K obrazu. Przeprowadza redukcję szumów, a także modyfikuje parametry treści nagrywanych w niższej rozdzielczości. Oglądanie ulubionych programów będzie jeszcze przyjemniejsze.
Zestaw warto uzupełnić o akcesoria, które poprawią wygodę i bezpieczeństwo. Mocny i wygodny uchwyt pozwoli Ci dostosować pozycję telewizora względem ściany. Dzięki temu oglądanie filmów będzie możliwe z dowolnej perspektywy. Kabel H D M I cztery K przeniesie obraz i dźwięk z komputera, konsoli czy odtwarzacza D V D bez utraty jakości. Płyn do czyszczenia ekranów telewizorów L E D i L C D sprawi, że dosłownie już nic nie zakłóci Ci odbioru i radości z oglądania. Podsumujmy najważniejsze zalety telewizora Hisense L E D H pięćdziesiąt pięć U siedem. Najlepsza jakość obrazu dzięki rozdzielczości cztery K. Mega intuicyjny system pozwalający łatwo przełączać się między ulubionymi aplikacjami. Niezwykle naturalna paleta barw, która sprawia, że obraz jest niezwykle rzeczywisty w odbiorze. Technologie Local Dimming, Dolby Digital Plus i Dolby Atmos. Metalowa obudowa, która zapewnia nowoczesny wygląd i spektakularny design. Szybki czterordzeniowy procesor, który dba o płynne działanie i wysoką jakość wyświetlanego obrazu. Telewizor Hisense L E D H pięćdziesiąt pięć U siedem B U H D cztery K to gwarancja wspaniałego obrazu i dźwięku przestrzennego na nieznanym dotąd poziomie.